No, cześć moi drodzy, zapraszam na kolejne przedświąteczne odcinki. Co dzisiaj przygotowałem? Zdrapki za siedem dyszek, mamy cztery za piątkę, trzy za dyszkę i mega linię za dwadzieścia. Dzisiaj wyjątkowo, dlatego że na jutro będę mieć przygotowany dla Was odcinek specjalny, ale nie zdradzę nic zupełnie, co tam będzie, więc czekajcie z niecierpliwością. A teraz się skupimy na tym dzisiejszym miksie i mamy kierunek kasa, neonowe. Jak szukałem, to nigdzie nie było, teraz się znowu pojawiły. Mamy czas na premię i za tą piątkę, czwarta zdrapka to żabka szczęścia, numerek czterdziesty. Takie trzy, numerek dziewiętnasty w Bigu, numerek osiemnasty w Deluxe i w Jadę do Vegas dwadzieścia dwa, a nasze linie mają numerek drugi. Linii chyba sam nie wybierałem, bo to było w innym punkcie z tego co kojarzę. No więc mam nadzieję, że wygranych nie zabraknie. I może dzisiaj też dla odmiany zdrapiemy sobie najpierw kalendarze. Dzień dziewiąty, gwiazdka i góry, także to nie pasuje. A pod dziewiątką w naszym świątecznym kalendarzu jest stroik. O, jaki gruby za dwieście tysięcy, to chyba z jakimiś kryształkami Swarowskiego. <laughs> Dobra, także zaczynamy. Kierunek kasa przed nami i co przyniesie? trzydzieści dwa, osiemnaście, jeden i dwanaście. dwadzieścia trzy, jedenaście. No już tak krążą, widzę, niedaleko tych wygrywających, ale coś trafić nie idzie. dziewiętnaście, siedemnaście, no tak nawet pomiędzy uderzało. I M S kontrolne, także niestety pusto. Kalendarze sobie tutaj damy na bok, żeby nie przeszkadzały. Weźmy sobie jeszcze jedną, o, neonówkę, numerek dwunasty. dwa, trzy, dziewięć, trzy. Jak się tak trójka powoli odsłania, to już człowiek myśli, że to siódemka. I tutaj już niecne plany wysnuwa. Ale to za łatwo, nie? I osiem, osiem, sześć kończymy. Też tutaj niestety się nie udało. No to zobaczmy, co w zdrapce big trzy siódemki. Czy te siódemki się w końcu pojawią, czy dalej to będzie legenda. No, niestety po tej stronie żadnej. A tutaj Tutaj też nie mamy. No, przykro mi. Także zdrapka pusta. Zobaczmy, co w kolejnych. I tą kolejną jest czas na premię. dwanaście, jeden, dwadzieścia dwa i dziewiętnaście. No, kontrolne mi się odsłoniły, więc chyba raczej nic z tego nie będzie. <clears throat> Ewentualnie jakiś tysiak by nas tutaj uratował. No, niestety nie uratuje. Kontrolne różne. Więc to też się nie powiodło. No to czas na szukanie kolejnych siódemek, tym razem w zdrapce Deluxe. No, wszystko fajnie, pięknie, tylko nie ma siódemek. trzy, dwa, no i <clears throat> końcówka, no też nic nie przynosi. Panie, gdzie te wygrane? Ja nie mogę. Dobrze, żabka szczęścia. Może tutaj. Chociaż i tak ostatnio się trochę powygrywało, jeśli to można nazwać wygrywaniem. No więc teraz... O, jak tu pięknie poleciało. Szkoda, że wygranych tak nie dają. I dziewięć. <clears throat> Także też pusto. R W U. Szybko poszło, ostatnia zdrapka za dyszkę i skupimy się na liniach. Jest dolarek, hurra! No w tej zdrapce znaleźć dolara kiedyś często, później nic zupełnie i teraz się od jakiegoś czasu znowu rehabilituje. Biedronka, kwiat i no nic więcej się nie zadziało. Mamy dolarka, pod którym no jest dyszka, ale jest. Dobra, na tak zwane pomnożenie. No i co? Czas na megalinię. Czarujemy, chociaż wiem, że to już jest za późno, ale co ma być, to będzie. Zaczynamy. Pierwsze dwa symbole. Pióro i gwiazda. Pióro i gwiazda. Jest pióro, dobra. To już mamy zaliczone coś. Gwiazdy jakieś jeszcze będą, nie ma pióra, więcej też nie ma. No także stabilnie.
Serce i arbuz. Arbuz mamy zaliczony. Tu jest jeszcze jeden, jeszcze jeden. I to będzie tyle, serca nie ma. Nie, ta zdrapka nie ma serca, to z pewnością. Winogrono i wiśnie. To tak na owocowo. Winogrono, wiśnie. Mm-hmm. Będzie coś takiego? No, winogrono aż jedno. Wow. Szok. Kości, podkowa. Kości, kości. Może tych będzie więcej. Tutaj kolejne. Kości. Kości. No i tyle. Podkowy żadnej. Chyba że nie dowidzę. Rower, słońce. Coś tutaj chyba było z takich symboli, tak. Rower jest. Tutaj kolejny, nawet słońce się trafiło. Jedno, drugie, trzecie. O, szaleństwo. I tu kolejne. Dobra. Idźmy dalej. Popcorn, dzwon. Dzwon tutaj. Tutaj, tutaj. O. I co? Wszystko? No, na to wygląda. Korona, diament. Diamencik tutaj. Tu kolejny, tu kolejny. Mhm. Tu jeszcze mamy trzy. O właśnie. A tu jeszcze było winogrono. No mówię, że powoli się będzie wydrapywać, nie? Wiśnie też były. O, ja to całe ja. Wszystko przej... Wszystko po... A, szkoda gadać. <laughs> Liść i pierścionek. Pierścionek. Kolejny. Tu mamy liść. Pierścionek. Mm-hmm. Tu jest kolejny, tu kolejny, tu kolejny. No teraz jakoś widzę. I coś jeszcze było, tak, liść i pierścionek. No tych symboli się tak trochę więcej trafiło. Od razu humor wraca. Auto i foto. Auto i foto. Foto raz, auto dwa. No zegar by się przydał. Auto, foto, auto, foto, auto, foto. Nic nie mamy. Flaming i piłka.
Mamy flaminga. I tyle. No, grubo. Szminka i naszyjnik. Szminka i naszyjnik. Szminka, szminka. Szminka. Tutaj. Tu kolejna. No i tyle. O, jeszcze tutaj. Dobra, no symbole się kończą. Kiepsko to wygląda. Żółw i tęcza. Może teraz. Żółw, żółw. Tęcza, tęcza. Żółw i tęcza. No to jest tak skonstruowane, że i tak. Dobra, pomarudził, to teraz czekamy na wygrane. Kokos, ananas. Jedźmy od dołu. Kokos, kokos, kokos. O, to tak fajnie więcej, ale nic z tego nie wychodzi. Kokos, kokos, kokos. Mm. Tutaj, tutaj. No brakuje mnóstwo. No i tyle. Dwa ostatnie symbole. Czy uratują? Lody i cytryna. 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 Cytryna i cytryna. No, także jeżeli nic nie pominąłem, a bardzo się staram, żeby tak było, to wygranej niestety nie mamy. Bonus perła. A nasze kontrolne nam prawdę powiedzą. No tak, nie ma co przedłużać. No, lotto dzisiaj dużo zabrało, dało tylko dyszkę na pocieszenie, więc niestety to jest wynik naszego odcinka. Kalendarz już wydrapany na początku, jak ktoś oglądał dokładnie, to wie. <laughs> Także no, zapraszam jutro na zapowiedziany odcinek specjalny. Mam nadzieję, że się będzie bardzo dużo działo, no bo wkład też będzie pokaźny. Cześć!